Laurastar od ponad 40 lat wyznacza trendy w dziedzinie prasowania, tworząc urządzenia łączące innowacyjność, minimalistyczny design i szwajcarską jakość. Dzięki technologii ultra delikatnej suchej pary, systemy do prasowania, generatory pary i parownice higienizujące eliminują bakterie, wirusy i roztocza. W dobie świadomej konsumpcji kluczowe staje się nie tylko kupowanie ubrań czy dodatków, które będą nam służyć przez lata, ale także ich właściwa pielęgnacja. Wierzymy, że dbałość o nasze rzeczy przekłada się na lepsze życie, zarówno dla nas, jak i dla naszej planety.